Zehra dowiedziała się od matki Ömera, dlaczego nie było jej przy dzieciach.
W trzysta sześćdziesiątym dziewiątym odcinku Więźnia miłości Bahszende będzie zastanawiać się, z kim spotyka się Zehra.
Dowie się, że to Jülide. Sprawdź, co się wydarzy w trzysta sześćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Więzień miłości.
Zehra (Hazal Subasi) spotkała się z Jülide, która opowiedziała jej, dlaczego przez lata nie było jej przy Ayse (Yaprak Durmaz) i Ömerze (Erkan Meriç).
Powiedziała, że cieszy się, że Zehra pojawiła się w ich życiu. Cewrije (Neslihan Günaydın) uraczyła Salima (Ali Çoban) swoimi pierożkami.
W trzysta sześćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Więzień miłości Bahszende zastanawia się, z kim spotkała się Zehra.
Idil wciąż nachodzi Kerema (Ali Yagci. Sabah (Hande Cömertler) cierpi, a Canan (Günce Mutlu) nie ukrywa niechęci do dawnej znajomej Kerema.
Koray (Halit Erman Ersoy) znajduje w dokumentacji poważny błąd, który został wcześniej przeoczony.
Zehra troszczy się o Ömera. Kiedy śpi, całuje go w czoło. Salim zdecydowanie oznajmia Hamijet i Sukran (Gül Arcan), że nie zamierza się żenić.
Zehra rozmawia z Ayse o jej matce. Siostra Ömera wskazuje, że trudno jej wybaczyć to, że opuściła ich i nigdy się nie odezwała.
Więzień miłości odcinek trzysta sześćdziesiąty dziewiąty w środę, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzina siedemnasta dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T.